No to, moi drodzy, warunki na rower coraz lepsze. Aż się chce jeździć, suchutko, bezpiecznie. Więc dzisiaj przyszedł czas nagrania podsumowania tegorocznego świętokrzyskiego projektu rowerowego i podsumowanie nagramy sobie na spacerze, bo na rower dzisiaj to raczej nie, przynajmniej czekam na odśnieżenie ścieżek rowerowych albo stopnienie samego lodu. Temperatura to nie jest problem, ale Kraków został ostatnio tak przysypany, że trzeba sobie było zrobić przerwę od roweru, ale było co robić ostatnio, dużo spotkań, w zasadzie dwa takie kluczowe spotkania kończące ten projekt świętokrzyski, więc dzisiaj sobie trzeba podsumować i te spotkania, i cały projekt. Muszę wam powiedzieć, że te spotkania na koniec tego projektu to mnie chyba bardziej stresowały niż cały projekt, bo jednak można już powiedzieć po tych ładnych paru latach nagrywania rowerowego YouTube'a, że do obecności kamery się przyzwyczaiłem, do mówienia do kamery też, nawet jeżeli nie ja tę kamerę obsługuję, to kamera jest dla mnie czymś mniej lub bardziej naturalnym. Oczywiście przy wszystkich plusach i minusach bycia amatorem jednak w tym świecie. To już jednak spotkania takie na żywo, zwłaszcza na scenie, no to jest zupełnie inne wyzwanie. E, zwłaszcza to spotkanie w Ostrowcu Świętokrzyskim było dla mnie mega stresujące. W zasadzie pełna sala. Oczywiście sala nie była pełna dlatego, że ja tam przyjechałem, tylko było to spotkanie połączone z taką bajkową kolacją, czyli tak jak wam mówiłem, spotkaniem ostrowieckich grup rowerowych. No i ja miałem tam swój taki czterdziestominutowy panel, w którym rozmawialiśmy o tym, czy Polska to dobre miejsce dla kolarstwa. Mam nadzieję, że prezentacja była ciekawa, opinie były fajne, więc cieszę się, że się podobało, że ja wytrzymałem na tej scenie, nie zestresowałem się, trema mnie nie zjadła, chociaż muszę przyznać, że już przed samą, przed samą prezentacją mi odpuściło, więc myślę, że wyszło ciekawie i fajnie. To drugie spotkanie też było po prostu spotkanie na pizzy z osobami, które pojawiły się na ustawkach w trakcie tego projektu, więc już no bardzo małe, fajne, kameralne spotkanie w pizzerii Włoskie Smaki w Kielcach, prowadzone zresztą przez bardzo kolarskie towarzystwo. Pozdrawiam mocno, mocno kolarskie klimaty, to zresztą widzicie pewnie na jakichś tam przebitkach, więc dwa spotkania które podsumowały ten projekt. W trakcie tych spotkań sobie na żywo porozmawialiśmy trochę o podsumowaniu tego świętokrzyskiego projektu. No ale teraz podsumujmy go sobie tak między nami, czyli na początek trzy ulubione trasy. Naprawdę w tym projekcie wybrać trzy ulubione trasy nie jest łatwo, z tego prostego względu, że ciężko ocenić, czy na wrażenia z danej trasy większy wpływ miała sama trasa, czy ogólnie okoliczności. To wam mówiłem przy okazji materiału z takiego gravelowego, z jednej z ostatnich tras, no gdzie jednak jechaliśmy przy siedmiu czy ośmiu stopniach, było szaro, było epicko, no ale też powiedzmy, że tą trasę można by odebrać zupełnie inaczej, gdyby tam było słońce, ciepełko i nie wiem, piwko bezalkoholowe na trasie. Ale jednak dalej uważam, że trasą numer jeden w tym projekcie był Sandomierz. Sandomierz, który już znaliśmy, bo rok temu nagrywaliśmy tam też ciekawą trasę szosową. Natomiast w tym roku ta trasa została poprawiona dzięki ekipie lokalnej, dzięki też osobom z, ze Świętokrzyskiego, z województwa. No i trasa w zasadzie moim zdaniem nie miała słabych punktów. Bardzo, bardzo fajna, totalnie boczne drogi, dobre asfalty, mały ruch, świetny klimat tych winnic, w ogóle samego Sandomierza po sezonie, gdzie było pusto, była przepiękna pogoda. To był w ogóle jeden z ostatnich weekendów, jak nie ostatni weekend września, a było dwadzieścia kilka stopni. Taka bardzo letnia pogoda na koniec września. W tym wszystkim gdzieś wieczorkiem to winko, pyszne jedzenie w Sandomierzu. No naprawdę niesamowity klimat, piękna trasa i taka trasa, którą, no myślę, że trasa wizytówka. Jakbym był świętokrzyskim włodarzem i zapraszał na przykład delegację z Włoch albo delegację z Francji, czy z jakiegokolwiek kolarskiego kraju i chciałbym im pokazać rowerowy potencjał województwa, to zabrałbym ich właśnie tam, bo na tej trasie była i historia, i pyszne jedzenie, i fajne miejsce, ciekawi ludzie, i przepiękne zabytki, czyli przede wszystkim Sandomierz, no ale nie tylko, bo też trochę tych różnych tajemniczych średniowiecznych ruin w okolicy też było. Więc Sandomierz numer jeden, dwa to gravel i tutaj właśnie ten paradoks, że tą trasą numer dwa, jeżeli chodzi o fajność, dla mnie będzie chyba jednak ten suchedniowski gravel, mimo no już ciężkiej pogody, takiej mocno jesiennej, bo naprawdę potencjał tych szutrów, gdzie można kilometrami jechać, w zasadzie nie spotykając samochodów, nie spotykając ludzi, jest fajny. Super był też gravel w samych Kielcach, ale tam jednak było na tej trasie więcej asfaltów, więcej głównych dróg, a tutaj w zasadzie i tak moglibyśmy w ogóle pojechać tak, żeby z tego lasu nie wyjeżdżać. To, że my wyjechaliśmy z niego, było głównie dlatego, że chcieliśmy wam pokazać jeszcze trochę takich zabytków i rzeczy ważnych, ale trasa w zasadzie mogła być w zupełności przejechana po prostu w lasach, więc to jest numer dwa. Numer trzy to będzie ex aequo Ponidzie i Kraina Śliwki, czyli Szydłów, bo Ponidzie nas bardzo przyjemnie zaskoczyło, też tak bardzo, bardzo sielankowo, przyjemnie, miło, fajnie, ładne widoki, dużo otwartej przestrzeni. W tym filmie z, z Ryśkiem mówiliśmy wam, że to jest super trasa na, na wiosnę, kiedy ktoś gdzieś będzie miał ochotę już tak wychynąć z takiego zimowego miasta, siedzenia przed komputerami i, i gdzieś w szarości bloków.
i będzie chciał zobaczyć trochę przestrzeni z budzącą się wiosną, to myślę, że ta trasa może być świetna. Chociaż tej elementem dodającym e, trochę charakteru tej trasie były psy, których było wyjątkowo dużo. Jak w całym projekcie tych luźno biegających psów naprawdę nie było wiele. Mimo tego, że wiele osób ostrzegało, że w Świętokrzyskim te psy niezamykane za bramą to jeszcze jest pojawiający się temat, no to nie było ich dużo, ale już na tej ostatniej, a przedostatniej w sumie trasie na Ponidziu było ich sporo, ale poza tym było naprawdę bardzo sielankowo i przyjemnie, chociaż trzeba zwrócić uwagę na to, że na tej trasie jest mało takich punktów gastronomicznych. W ogóle na tych trasach zbyt dużo punktów gastronomicznych nie było. Jak sobie to porównamy, nie wiem, z Małopolską, gdzieś okolicami jednak Trójmiasta, no takimi bardziej turystycznymi rejonami, no to jednak tam jest więcej okazji, żeby sobie dobrą kawkę wypić. W całym tym projekcie takich miejsc jednak brakowało, co z drugiej strony pokazuje, że te okolice są dalej bardzo mocno nieodkryte i dużo można jeszcze takiego autentycznego, lokalnego życia tam e, zobaczyć. No ex aequo ten Szydłów, Kraina Śliwki, e, no niesamowity klimat samego Szydłowa, e, kiedy, kiedy jechaliśmy tam z Jarkiem i gdzieś e, minęliśmy tablicę z napisem Polskie Carcassonne, no to tak trochę pod nosem pomyśleliśmy, ta, Polskie Carcassonne, no tak można o każdym kawałku muru powiedzieć, ale potem wyjechaliśmy ze zakrętu i wyłonił nam się ten Szydłów z tymi średniowiecznymi murami i mieliśmy takie wrażenie, jakbyśmy wjechali na jakiś plan filmowy w ogóle. To robi naprawdę niesamowite wrażenie, no i też ten finał trasy, zresztą bardzo przyjemnej też, spokojnej trasy w ładnych okolicznościach przyrody. Finał na ryneczku w Szydłowie, gdzie wszystko się kręci wokół śliwki, możecie zjeść te śliwkowe ciastka, kupić śliwkowe cukierki, napić się śliwkowego cydru i tym podobnych rzeczy, co też naprawdę miało swój klimacik i Szydłów też no, musi w tej liście, na tej liście trzech najfajniejszych tras projektu się znaleźć. Podsumowując, już w tym poprzednim materiale z ostatniej trasy Wam mówiłem, że fajnie to wszystko wyszło, bo jak sumowałem zasięgi w tych mediach, które były kluczowe dla projektu, czyli na YouTubie, Instagramie i Facebooku, no to nam tego wszystkiego wyszło ponad siedemset tysięcy wyświetleń. Nie wiem, czy się gdzieś tam już momentami nie, nie dobijamy pod, pod milion. Chyba jeszcze nie, ale naprawdę tych wyświetleń było bardzo dużo i bardzo mnie to cieszy. Liczę, że też te trasy i te relacje będą żyły, no bo zwłaszcza na Strawie wiele osób komentowało, że te trasy przejedzie w kolejnym sezonie, no jednak było to późno, więc zakładam, że, że te trasy naprawdę się przydadzą. Zresztą tutaj na koniec chcemy je zestawić w formie takiej broszurki, którą będzie sobie można gdzieś pobrać, ściągnąć i zobaczyć te wszystkie trasy w jednym miejscu. Więc było to bardzo, bardzo intensywne i bardzo mi się chyba podobały wasze relacje. W sensie mam wrażenie, że wam się podobało i podobało mi się to, jak reagowaliście na te filmy, bo wiele osób chyba tak samo jak ja po prostu odkrywało to Świętokrzyskie. No i nie spodziewało się, że w miejscach, które pozornie wydają się bardzo średnio rowerowe, w praktyce mają do zaoferowania całkiem dużo i to czegoś takiego zupełnie innego, naprawdę wartego odkrycia. Co dalej? Zobaczymy. No na razie koniec. Ten projekt został zamknięty. Mam kilka pomysłów jeszcze związanych ze Świętokrzyskim, ale też nie ukrywam, że tego typu konwencje chętnie zrealizowałbym gdzie indziej, więc tutaj W tego typu projektach ważne, naprawdę bardzo ważne było wsparcie władz lokalnych. To nie ze względu tylko na to, że był to projekt finansowany przez województwo świętokrzyskie, więc ja miałem ten komfort w końcu realizowania tego typu projektu, do którego nie musiałem dokładać, więc poniekąd była to moja po prostu praca wykonana w tym czasie. Ja mogłem się skupić na zrobieniu tego jak najciekawiej, jak najlepiej, nie musiałem się gdzieś tam szarpać i martwić o budżet w tym czasie, w którym to zostało wykonane, więc fajnie by było pokazać wiele, wiele innych miejsc. Mam nadzieję, że ten projekt jest trochę takim przetarciem też szlaku dla tego typu działań i też dotrze do władz różnych regionów, miast i ciekawych miejsc jako dowód na to, że można pokazywać region, można pokazywać, promować turystykę w trochę też inny sposób, no bo w tym wszystkim mam wrażenie przede wszystkim, że udało się zrealizować ten projekt zgodnie z duchem bikeshow, czyli no to był temat, który był czasami dość wymagający i trudny, jeżeli chodzi o nasze rozmowy i układanie różnych tras, bo musieliśmy w tym wszystkim pogodzić oczywiście oczekiwania te oficjalne, żeby jednak pokazać takie najciekawsze, najważniejsze z punktu widzenia dziedzictwa kulturowego i historii regionu miejsca, a z drugiej strony no nie stracić klimatu tego, co ja robię, czyli klimatu, który, umówmy się, jest daleki od takiej klasycznej turystyki, gdzie się jednak chodzi, zwiedza, często staje. Bikeshow jest projektem kolarskim, czy to szosowym, czy gravelowym. No i tutaj przede wszystkim chodzi o jazdę, a no niekoniecznie o chodzenie gdzieś w szosowych butach po jakichś starych e, zamkach, więc e, myślę, że udało się znaleźć w tym wszystkim złoty środek. Mi się te filmy, szczerze powiedziawszy, po czasie fajnie ogląda. Mam wrażenie, że osoby, które to komentowały, też były zadowolone i też widziały, że to dalej jest bikeshow, ale bikeshow, który dociera do miejsc, których może się nie spodziewali, więc myślę, że to fajnie wyszło i mam nadzieję, że gdzieś tam kolejne regiony, kolejne władze, kolejni oficjele będą dostrzegali też potrzebę tego typu projektów, docierania do ludzi w ten sposób, docierania do, do Was, drodzy widzowie, właśnie widzów bikeshow. I co? Że tego typu pracy będzie jak najwięcej. No i cóż, drodzy Państwo, czas powoli kończyć. Na koniec oczywiście Wam bardzo, bardzo dziękuję za wspieranie tego projektu, za oglądanie tych filmów, za jeżdżenie po trasach, za dawanie łapek w górę, za udostępnianie, za wrzucanie kudosów na strawę. Mam wrażenie, że chyba większość, jak nie wszystkie filmy z tego projektu gdzieś tam dobiły do dwóch tysięcy kudosów i więcej na, na konkretnej trasie, więc naprawdę super było to e, widzieć. Ponieważ to jest podsumowanie, a mi zależy na Waszych opiniach, to napiszcie też w komentarzach, jak Wam się ten projekt podobał, jakie Waszym zdaniem były jego największe plusy, jakie były największe minusy i napiszcie, co byście ewentualnie w tego typu projektach jeszcze zmienili na przyszłość, co byście chcieli w nich oglądać, albo inaczej jeszcze napiszcie, jakie regiony chcielibyście w takiej konwencji zobaczyć. No i oczywiście, jeżeli akurat pracujecie w różnych urzędach, wydziałach turystyki i tym podobnych i chcielibyście tego typu projektu Was zobaczyć, no to będzie mi oczywiście bardzo miło, jak mnie polecicie i gdzieś to po prostu dalej pchniecie. Ale piszcie, jak Wam się podobało, jakie były największe plusy, jakie największe minusy. Jeżeli macie jakieś pytania dotyczące jeszcze samego Świętokrzyskiego, wszystkich tych tras, też piszcie, na pewno tę wiedzę uzupełnimy. A ja co? Powoli kończę, wracam Na Zwifta. Jeszcze coś trzeba dzisiaj przekręcić. No i mam nadzieję, że jutro już trochę ścieżki rowerowe będą ogarnięte i uda się chociaż jakąś godzinkę, dwie normalnie na rowerze na zewnątrz przekręcić, bo trochę po ostatnim tygodniu mi już tego brakuje. W styczniu znowu się szykuje Hiszpania, w zasadzie Hiszpania od stycznia do, do marca w tym roku ma być, ale nie ukrywam, że to zimowe jeżdżenie w Polsce ja lubię i fajnie by było, żeby jednak tutaj okoliczności przyrody trochę pomogły, więc trzymam kciuki, żeby chociaż ścieżki suche były. Myślę, że nam wszystkim się przyda, a póki co kończę. Dziękuję. Hej!